Okej, nie bądź zły.
Ale jak? Najpierw mi powiedz, jak pozwoliłeś im tu zostać bez mojej zgody?
Co jeszcze mogłem powiedzieć? Są tak zmartwieni, jak mogłem. Poprosił ich, żeby wyszli.
Czy nasz dom jest schroniskiem dla osób potrzebujących? Że każdy, kto zostanie porzucony, może otrzymać schronienie.
Wstydźcie się, pomyślcie o nich. Oni są naszymi krewnymi, oni się martwią. Nie mają nikogo oprócz nas, tych biednych ludzi. Dokąd oni pójdą?
Nie obchodzi mnie, dokąd pójdą. Nie będę ich tolerować dłużej niż dzień lub dwa. Już ci mówię.
Ale...
Bez żadnych jeśli i ale. Jeśli czujesz do nich wielką litość, to idź z nimi. Ale nie toleruję darmozjadów w moim domu.
Dobrze, nie martw się. Porozmawiam z siostrą. A co jeśli dadzą nam wtedy czynsz?